Witam wszystkich na kanale i te nowe osoby. Dzisiaj jest taki specjalny film, w którym będziemy drylować wiśnie. To są wiśnie? Tak, wiśnie. I oczywiście pokażę wam, jak to działa, tylko czasem mi się psuje, ale to normalne. O, to się tak wygląda, że tak w środku wygląda i robi się z tego normalny soczek. Taki słodki, naturalny. I czasem mi się trochę tam się psuje, ale przejdźmy do rzeczy. Zanim będziesz to widzieć, to proszę daj suba i lajka. Tak o. I tak tutaj idzie do... Zrobiłem tak, że ktoś ma zlew i nie wie, jak zrobić, to zróbcie sobie tak, że stół jeszcze taki jest na... Jak się nazywa? Nie na magnes, tylko na taki stojak usztywniony, tak z tyłu. Z tyłu. I tutaj macie taką wajchę. I możecie sobie, i wam się nie ślizga nawet jak jest mokro. To jest bardzo ciekawe. No i tak o, ja sobie biorę, mam dużo dzisiaj tak roboty. Możecie komentować, jak wam się podoba taki nowy sposób. Bo to jest taki nowy sprzęt, kupiłem sobie wczoraj. I tutaj mam taką mini zjeżdżalnię. I jak będzie pełno, to się do wiaderka się pójdzie. A tak to jak nie pójdzie dobrze, to będzie ok, to się poprawi. Gdyby ktoś wiedział, o co tu chodzi, to dajcie lajka, komentarz, hashtag wiśnie, to przypnę serduszko. No i ojej, trochę tak idzie. Czasem się mówiłem, że już zacina, ale powiem wam tak, kiedy robiłem kanał, to dziękuję wam, że wy się staracie.
Moi znajomi też mi pomagają, tylko jakoś... Tak o wygląda bez pestek. Pokażę wam, jak bez pestek to wygląda. Widzicie to oczko takie? Takie oczko widzicie? To jest tam pestka. I zniknęła. To jest tak, że pestka tutaj leci do takiego dziurki takiej. A to jest taki kompozytor, czy taki przekaźnik do dołu, żeby nie było. Jak nie idzie, bo to bierze, trzeba powoli brać, ale powiem wam tak. Jak dobijemy jak najwięcej subskrypcji pod tym filmem, dajmy 10 łapek, to będzie kolejny film. Jeśli będę miał czas, to nagram, ale zawsze, nie zawsze nagrywam, ale co mi tam, bo nie wiem co nagrywać, możecie komentować. OPS-a mam, Foresta mam, a tak to jak będzie kolejny film, to będzie nie wiem o czym. No i tak o, może jeszcze trochę. Tak mam dużo roboty. Słyszycie takie pyk? To znaczy, że pestka poszła. O, właśnie, pokażę wam. Tylko to musi iść tu. Daj mi pestkę. I nie ma. Tam. Tyle. Dzisiaj ładna pogoda, można wyjść sobie. Wyjść na... No. Ja tak będę dużo robić. Bo to idzie na zapas. Do piwnicy idzie. Próbuję jakoś robić. Jak jesteś nowy na tym kanale, to proszę, daj sobie tam po sobie coś. To znaczy albo łapka, albo subskrypcja, no. Ale jak was to relaksuje, to będę więcej takich robić. Posłuchajcie.
Kurczę. No i oczywiście, jak się robi te czereśnie, czy tam wiśnie, no to tak o. Ale to nie jest AI, to jest prawdziwe życie. Niektóre pestki nie wychodzą, ale one na drzewach rosną. No to dobra. Jeszcze trzy. I zaraz wam pokażę, jak to wygląda w środku. Dobra. W środku tak wygląda. Taka specjalna maszynka robi. To znaczy ręcznie to się robi, nie maszyna. Mój błąd. Jeszcze trochę zróbmy, żeby ten film nie był nudny. I tak. Możecie mi dać jakieś tam... Patrzcie, możecie sobie robić co chcecie. I tak film mało robię, ale próbuję więcej robić. To jak taka ciekawostka. Ja bardzo lubię ten sprzęt, bo tak trochę pompujesz. W środku tej maszyny jest sprężyna. Jak to jest nowe. Już mówiłem, że jest nowe. I to oczywiście jak robiłem, robię jeszcze, bo to się zbiera ręcznie ten owocek. Trochę ręka boli, ale to nic. Dobra, już. Tak, już, dobra. Bym powiedział, że praca taka nie jest taka przyjemna. To jest przyjemne, bo kciuk ten musi pracować, a A to przebija to, o to właśnie, o to. Takie coś. I jak mówiłem, to niektórzy nie wiedzą, co to jest i właśnie tłumaczę, o co chodzi. No ale jak wiecie, to może was zainteresuje lub nie. Ale powiem wam, że fajny sprzęt, bo to jest takie, no większość nie widzi, ale ja w moim życiu prywatnym widziałem u znajomych, u rodziny. No i nie wiedziałem, że mam taki sprzęt w domu. No i tyle. No dobrze. To było na tyle. Jeśli wam się film spodoba, zalajkujcie, subskrybujcie i na ostatnie... Tak, patrzcie. Ładne domowe czereśnie. I czereśnie są dobre, ale ja nie lubię. No, kto lubi, ten mówi hashtag czereśnie. I tyle. No i co? No to jeszcze te trzy. I pokażę wam, jak to się robi. Miłego dnia i cześć.